Chcesz poczuć chwilę prywatności i pouczyć się w ciszy? Nie ma problemu. Przestronne pokoje i łazienki pozwolą Ci się poczuć jak w domu.
Hej, jeżeli lubisz aktywnie spędzać czas z przyjaciółmi, świetlica to idealne miejsce dla Ciebie.
Trzy posiłki dziennie zapewnią Wam niezbędną dawkę energii.
Chcesz poczuć się silniejszy po całym dniu nauki? Siłownia w internacie to idealne miejsce, by rozładować energię i zadbać o formę.
W całym internacie masz dostęp do szybkiego internetu.
W naszym internacie znajduje się w pełni wyposażony aneks kuchenny.
Internat jest przyjazny osobom, które lubią się wyspać. Jest bardzo blisko szkoły.